Zapraszam Państwa serdecznie do kształcenia na Wyższej Szkole Edukacji i Terapii na kierunku fizjoterapia. Nowoczesny sprzęt, nowoczesne sale dydaktyczne, sama praktyka, wykładowcy z najwyższej półki. Fizjoterapia to przyszłość, to rozwój. Społeczeństwo się starzeje i będzie wymagało naszej pracy, naszej uwagi. Dlatego zostań fizjoterapeutą. Zapraszam Cię do tego serdecznie, a nasza uczelnia pomoże Ci osiągnąć sukces.
Wyjątkowość studiowania na naszej uczelni to wysoko wykwalifikowana kadra wykładowców, w głównej mierze praktyków, doskonale wyposażone sale dydaktyczne ze sprzętem najwyższej jakości oraz atmosfera, która sprawia, że studiowanie staje się przyjemnością i pasją. Jeżeli lubisz pomagać ludziom, zawód fizjoterapeuty jest dla Ciebie, a Wyższa Szkoła Edukacji i Terapii spełni te marzenie.
Przygotowujemy naszych studentów zarówno pod względem merytorycznym, teoretycznym oraz praktycznym. Praktyka przede wszystkim. Stawiamy na poprawność wzorca ruchowego oraz reedukację wzorca ruchowego, pracując z zawodnikami różnych dyscyplin sportu na różnym poziomie kształcenia.
Co wyróżnia naszą uczelnię? To przede wszystkim praktyczny profil kształcenia. Studenci w toku zajęć i praktyk nabywają umiejętności pracy z pacjentem przy łóżku, a to jest najważniejsze dla przyszłego absolwenta. Serdecznie zapraszam na studia do Szczecina.